Chyba w brzeg mi idzie. O Jezu, no i Witam wszystkich ponownie na kolejnym wyjeździe nad rzekę Narew. Ponton już tam zwodowałem. Miałem przyjechać tutaj <clears throat> z bolonką tam na ten fajny, prosty, długi odcinek rzeki, ale niestety chyba z tej bolonki dzisiaj by nic nie wyszło. Wiatr trochę wieje, słońce niemiłosierne i niestety dzisiaj bolonkę sobie odpuściłem, ale mam parę godzin, to przyjechałem tu ze spinningiem zobaczyć. Ostatnio tutaj kilka brań jakichś tam miałem okonków. Porzucałem parę minut spinningiem i jakieś tam brania były. To decyzja zapadła taka, że bolonka będzie jak zmieni się pogoda, będzie bardziej większe zachmurzenie, to wtedy gdzieś wybiorę się na bolonkę, a dzisiaj zobaczę za tymi okoniami jeszcze raz. Także na tantę będę próbował, może jakiegoś raczka małego założę, zobaczę. Jak na tantę będą brania, to nie będę nic kombinował. Płynę w górę rzeki, bo tam jak się kończy ten prosty odcinek, to zaczynają się fajne zakręty i na tych zakrętach jeszcze nigdy nie byłem. Jestem ciekaw, co tam się zadzieje. Może być fajna miejscówka na wyjazdy, o ile będą jakieś brania. Pożyjemy, zobaczymy. Dobra, nie przedłużam, ładuję się do pontonu. Płynę w górę rzeki ze 2 km. No i co? Zacznę powoli spływać i obławiać co ciekawsze miejsca. I liczę na to, że jakieś okonie dzisiaj się zameldują. Nie wiem, pogoda raczej nie bardzo wędkarska, bo ani jednej chmurki na niebie nie ma, ale nadzieja jest, wiadomo, że może coś się zadzieje. Trzymajcie kciuki i do usłyszenia za jakiś czas. Na razie.
Ale puknięcie było. Coś mam. Nie wiem jeszcze co. No. Ojej, oj, zielony. Się wypiął. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że się wypiął. O, tam coś widzieliście? Nie wiem, czy to było widać. Coś ładnie pogoniło. Siedzi. <clears throat> Coś puknęło fajnie. Wcześniej też miałem brania w tym miejscu. Dopiero się udało zaciąć. Okonek. Fajny okoniasty. No i się wypiął. Proszę bardzo, z rzeki Narew. Może jakiś jeszcze jeden stoi. Coś puknęło. Nie wiem co to. Chyba w brzeg mi idzie. O Jezu, no i wbił mi się w krzaczory taki okoń. Patrzcie, jaki garbus ładny. Mam nadzieję, że dobrze go widać, ale myślałem, że go straciłem, bo mi się wbił w krzaki, ale tym odczepiaczem udało mi się wybić go z tych zielsk, z tych zarośli. O, jakie zielska, kurcze. Już myślałem, że go straciłem, a on był zapięty. Udało się go, dobra, ale już go wyjmuję i wypuszczam. No nie majtaj się. Jeszcze raz, taki okonisko piękny się zameldował i mi się tu w krzaczory wbił, ale udało się go wyjąć. Dobra. No i najważniejsze, że udało się przynętę odzyskać.
Na taką, o, niedużą tantę. Dobra, muszę się tu jakoś ogarnąć i będę próbował dalej. Jest. Ładne puknięcie było. Pewnie okoniowe. Wygląda mi to na okonia. No i jest to okoń. Fajny okonek. Z takiego zastoiska, można powiedzieć. Z troszkę głębszą wodą. Narwiański ładny okoń do wody z powrotem. Może jeszcze jeden się skusi. I siedzi. O, ten to pewnie już będzie większy. Okoniasty. No, taki jak na tą rzekę to przyzwoity. Sztuka jest sztuka. Ważne, że coś się dzieje. Uciekaj. Siedzi, ale ładnie puknął. Jakiś fajniejszy będzie. No, ten to będzie fajniejszy już. Aby mi tylko brzeg nie uciekł. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. No ten już jak na tą rzekę to bardzo fajny okoń. No, o i się wypiął bardzo dobrze. Pokaż się do kamerki. Już ci uciekł. Już, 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 już. O, taki ładny okonisko do wody. Wrócił cały i zdrowy. Następnym razem może znowu go złapię.
Niech rośnie. A zobaczymy, czy kolegi tam nie było. O, coś, ajajajajaj, to był szczupak. To był szczupak. Już nie powtórzy. Ależ powtórzył. Jednak powtórzył. Przy samym pontonie. No już, już, spokojnie. Spokojnie, kolego. Oj, się wypiął. Bardzo dobrze. Bo nie był za duży, nie było czym się chwalić. Raz puknął i się nie wciął. Za drugim razem poprawił. I dobrze, że się wypiął, bo nie był za duży. O, tylko przynęta ledwo do wody wpadła i już branie. Tylko nie wiem co to. Jak okoń to fajniejszy znowu. Jest fajny. Fajny okoń. Chodź tu. Ledwo co wpadła do wody tanta. No ale poczekaj. Proszę bardzo. Fajny okoniasty. Już w wodzie. Zobaczymy, może jakiś tam wspólnik jego stoi.
Jest branie. Się wypiął. To był znowu szczupak, ale nieduży. Dobrze, że się wypiął. Jest. Chodź tu. Takie okoniaste. Kolejne. Dzisiejszego dnia. Z rzeki Narew. Jest. Jest. Fajnie puknął. Z tego samego miejsca kolejne. Fajne puknięcie było. Ten będzie troszeczkę chyba większy. Tak, na pewno. No, ten tu już fajnowacki. Uciekaj. Może jeszcze jakiś z tego miejsca się zamelduje. Zobaczymy.
Ależ, co to teraz puknęło? Czyżby duży okoń? To nie okoń. To nie okoń. Dwa okonie z tego miejsca. I teraz nieduży szczupaczek. Jakoś go teraz odpiąć delikatnie. Niech wraca. Ajajajajaj. Ciężka sprawa będzie. Już popłynął. Z tego miejsca dwa okonki, jeszcze jakieś tam ze 2-3 puknięcia były i ten mały szczupaczek. No co tam? Tu już mnie nic nie spotka. O długość rzutu z 10-15 metrów. Trzeba się opuścić. Tam już widzę taką fajną wystającą kępkę trawki. Siedzi. Niedaleko pontonu uderzył. Jest kolejny przyjemniaczek. Nie za duży, ale jest. Branie było fajne. Jest. Znowu przy pontonie, przy samiutkim brzegu. Nie za duży, ale ważne, że branie było. Uciekaj.
Jest. Jest, jest, jest. Aby tylko nie w brzeg. Dobra. Co my tu mamy? Szczupak. Nieduży. Nieduży szczupak. No spokojnie, już cię wypinam, kolego. Już popłynął. Stał na metrowej wodzie. Dokładnie 1 m i 10 centymetrów. Taka tutaj głębokość. A jest branie. Co tu mamy? Ajajajaj, kolejny mały szczupak. No chodź tutaj, kolego, chodź tu. Chodź, już cię uwalniam.
No, no. Już, już starczy. Nieduży szczupaczek się zameldował. No i ciężko go odpiąć. Dobra, popłynął. Dobra, i tym szczupaczkiem już skończę dzisiejsze łowienie. Jestem już przy samochodzie. Wystarczy na dzisiaj. <clears throat> W sumie to dobrze, że nie pojechałem na tą bolonkę, <clears throat> bo tam, gdzie miałem łowić na tym prostym odcinku, okazało się, że tylko metr wody jest. 1,10 m. Strasznie spadła ta woda i <clears throat> pewnie z tej bolonki nic by nie wyszło. Do tego słońce, zero chmurek, wiatr. No i w sumie dobrze, że na tą bolonkę nie pojechałem, tylko wziąłem spinning. To przynajmniej pobawiłem się tymi okoniami. Trochę okonków wpadło, trochę spadło. Do tego te szczupaczki, nieduże to nieduże, ale brania fajne były. Jest to mój w tym sezonie na razie najlepszy wyjazd za drapieżnikiem. Na bolonkę oczywiście pojadę, ale muszą się warunki zmienić. Musi być jakieś zachmurzenie gdzieś, poszukać troszkę głębszej wody. Mam parę pomysłów, ale to poczekam na zmianę pogody. Na razie, póki te okonki gryzą i szczupaczki, to trzeba będzie ze spinningiem trochę pojeździć. Także jadę do domu, skleję z tego coś do oglądania. Oczywiście zapraszam do oglądania. I jak zwykle, jeżeli komuś te moje wypady się podobają, to do subików zachęcam, subikami się nakręcam. Będzie motywacja do kolejnych wyjazdów i do łowienia, mam nadzieję, większych ryb. Dzisiaj uważam ten wyjazd za udany. Te okonki niektóre mniejsze, niektóre większe. Ten jeden taki już fajniejszy się trafił. Także oby tak dalej. Nie przedłużam. Zapraszam do oglądania i do usłyszenia na kolejnym wypadzie. Na razie, hej.